Dzisiaj znajdujemy się w Sobótce, tuż pod masywem Ślęży, który jest dokładnie z drugiej strony, w budynku starej gazowni, a raczej zakładu, który produkował gaz z węgla, czyli do takiego zasilania lampami jeszcze gazowymi. I w owej gazowni jest wspaniale zrobiona winiarnia Celtica, która produkuje wina o nazwie Sabat, nawiązujących do tradycji celtyckiej nieopodal położonej Ślęży. Surowiec, tak?
Tak, zamykano węgiel w tych komorach i on bez dostępu powietrza żarzył się, uwalniając gaz, a węgiel sam jak gdyby już taki odgazowany, no to był koks.
W komory.
Czyli to jest metoda bardzo podobna do koksowania węgla.
Mhm. Mhm.
Tylko że przy koksowaniu koks jest jak gdyby głównym produktem, a gaz jest produktem ubocznym, a tutaj jak gdyby odwrotnie, nie? Po to to robiono, żeby otrzymać gaz. Tam pomieszczenie to winiarni, gdzie my dotychczas robiliśmy wino, ale musimy przenieść, bo już nam miejsca nie wystarcza. To był skład węgla.
Mhm.
Tam zostawiliśmy oryginalną posadzkę z odrobiną węgla. Za pomocą tego urządzenia, które jeszcze funkcjonuje, porusza się we wszystkich kierunkach. Tak. Ono może tutaj wjechać na wprost do każdej z tych retort, czyli komór. Ładowano tą łychę, ona ma 4 metry długości.
Mhm.
Ładowano tą łychę węglem właśnie tam w tym pomieszczeniu i po wprowadzeniu do retorty, tu ma taki mechanizm do opróżniania, wysypywano ten węgiel i dopiero jak on się skoksował po kilku tam 8 godzinach, to dopiero takimi haczkami długimi wyciągano koks. Przez całą dobę to hulało i spalano.
Cały obiekt jest zabytkiem pod nadzorem konserwatorskim i za niedługo z głównego budynku będzie przeprowadzona część produkcyjna, winiarnia do zbiornika gazowego. To jest wielki zbiornik, który miał płaszcz wodny, w którym przechowywano wyprodukowany gaz, a teraz dalej będzie służyć, jeszcze jest nitowany. Nitowany niczym Titanic, a teraz będzie się tam produkować wino.
Była piękna, żeliwna tabliczka z napisem Berlin 1902 i była podana nazwa zakładu, który go wyprodukował i ukradli.
Rynku.
Oprócz tego jesteśmy jedyną firmą w Polsce, która wypożycza beczki, więc nasze beczki, znacie taką reklamę Tyskiego chmielone na zimno, które ostatnio tam, nie wiem, 2-3 miesiące funkcjonują, no to nasze beczki tam grają.
Mhm.
Tereny pierwotnie zamieszkane przez Celtów. Ten niedźwiadek taki ślężański, który nawet przez Urząd Marszałkowski jest wykorzystywany do promocji, to jest rzeźba kultowa, mówi się pogańska.
Mhm. Mhm.
Ale ci poganie to właśnie byli Celtowie, a Słowianie przyszli tutaj ładnych kilka setek lat później dopiero i tam się integrowali.
Z drugiej strony w sumie, nie? Bo Celtowie. Mhm.
W związku z tym nasza winnica przyjęła nazwę Celtica, a nazwy i te na przykład znaki graficzne
I bardzo ładna etykieta, mi się podoba.
nawiązują właśnie do tej celtyckości, prawda?
Mhm.
Czyli Merlin, to wiadomo wszystko, Artan, tak samo roslin.
Po lewej stronie Sobótka, po prawej stronie Strzegomiany, za nami szczyt Góry Ślęży i winnica Celtica, czyli tutaj powstają w sumie bardzo młodziutka winnica.
Odwrotnie! <laughs> Po prawej stronie.
Krzaczki dwuletnie. Mamy tutaj przykład początków, winiarskich początków. Hektar porzeczki, hektar winorośli.
Tylko porzeczka jest tam pół i tam pół hektar.
I od tego się zaczęło. Pierwsze wina to w ogóle robiłem z soku.
Mhm.
Wino z porzeczki wiele lat temu to zrobiłem z takiego soku z kartonika w Biedronce <laughs> kupionego.
Mhm.
Naprawdę. Tak się zaczęło, prawda?
I tak się zaczęło.
Zaczęliśmy eksperymentować właśnie z tymi sokami zagęszczonymi. Byłem u Majka tutaj w Adorii. On mówi, rób, sadź winnicę, ja ci pomogę. Nie ma problemu, wszystko ci powiem co i jak. Mówię, no dobra, no to wsadziliśmy 8 takich jak gdyby wiodących, których mamy po 600 sztuk.
Mhm.
No i kilka jeszcze tak na próbę. Zobaczymy, co będzie.
Czy się tutaj im spodoba?
Tak. Chardonnay na przykład, Muscata, Ottonela.
O.
Zobaczymy, jak się będą aklimatyzować. Chociaż ja jestem z wykształcenia geografem.
Mhm.
Ja uważam, że warunki tutaj meteorologiczne, klimatyczne w okolicach Wrocławia są doskonałe do uprawy winorośli.
Hmm.
Ja na przykład też jestem twórcą takiej teorii, że w Polsce najlepsze winogrona najlepiej winogrona powinny się udawać na stokach północnych. Co każdy puka się w czoło.
Hmm.
Gdzie na północnych, przecież wiadomo, że najwięcej słońca jest na południowych.
Mhm.
A ja uważam, że nie. Moja winnica jest dokładnie na południe, czyli jeżeli tam jest północ, to w lecie słońce wschodzi na północnym wschodzie i północny stok jest najdłużej oświetlonym stokiem przez całą dobę. Bo od pierwszych minut, kiedy tylko słońce pokaże się za horyzontem, winnica już jest oświetlona. A na południowym stoku musi wejść jeszcze i dopiero jest oświetlona, nie wiem, po pół godzinie, po godzinie.
Mhm.
Zależy, im bardziej nachylony stok, tym później jest oświetlona.
Przy okazji winnicy w Sobótce warto podjechać. Tuż pod Ślężą jest Zamek Górka. Zamek Górka. Górko. Niestety w zamku chyba nikogo nie ma.
Ślęża jest bardzo ciekawym tworem wulkanicznym, ale unikatowym pod tym względem, że 350 milionów lat temu tutaj właśnie był ocean i to jest wypływ magmy z dna. Stąd pełno tutaj takich śmiesznych formacji skalnych. Jesteśmy na szczycie Ślęży, gdzie spierają się wszyscy bogowie. Jakiś celtycki bożek, niedźwiedź. I nad nim zaraz kościół, a tam telewizja. No i schronisko oczywiście. To możemy za ten bożka biznesu uważać. I jakby tego było mało, jeszcze jeden krzyż. Ale wieje. Szczyt szczytów. Super wąskie, ledwo się zmieściło.